Chciałbym oddać głos panu europosłowi Michałowi Marusikowi, posłowi do Europarlamentu. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa serdecznie. Troszkę mnie dziwi temat tej debaty, bo to tak jakby powiedzieć, że na przykład przykrości bicia ludzi pałką bambusową. To by sugerowało, że jeśli pałkę bambusową zmienimy na metalową albo plastikową, to będzie przyjemnie. No nie będzie przyjemnie. Więc jeżeli mówimy o patologii waluty euro, jaka jest ta patologia? No to ona się niczym nie różni od patologii wszystkich innych walut fiducjarnych tak zwanych. Czyli wszystkich walut, które nie opiewają na żadne realne wartości. Jakie z tego wynikają skutki, ale może najpierw by należało powiedzieć, jak do tego doszło i po co. Otóż historycznie rzecz biorąc, pieniądzem było złoto i w największym uproszczeniu, bo do powiedzenia jest bardzo dużo, a czasu jest bardzo mało, to powiedzieć trzeba tylko, że złoto było pieniądzem dlatego, że spełniało podstawowe atrybuty środka wymiany. Mianowicie złoto nie korodowało, nawet nie spłonęło w ogniu, było w zasadzie niezniszczalne. Było bardzo łatwo podzielne, natomiast nie dało się sztucznie rozmnożyć. Nie można go było wyczarować, alchemicy próbowali przez kilka tysiącleci, ale się nigdy nie udawało. Więc było, a poza tym było fizycznym dobrem, czyli było rzeczywiście metalem, z którego coś można było trwałego zrobić. I dlatego to złoto pełniło rolę środka wymiany. W praktyce posługiwano się substytutem tej waluty, kwitami depozytowymi. Jeżeli ktoś złożył 10 deko złota, no to dostał powiedzmy 10 pokwitowań na każdy na 1 dekagram złota i przekazując z rąk do rąk ten kwit, przenoszona została własność na okaziciela tego złota, które zostało zdeponowane w skarbcu bankowym. I to była rzeczywiście prawdziwa waluta, to był prawdziwy pieniądz. Taka była historia. Po czym zniesiono sztucznie, administracyjnie zniesiono pokrycie złotem tych kwitów depozytowych. One się jeszcze nazywają banknoty, czyli noty bankowe, ale już nie opływają na żadne złoto w żadnym skarbcu, bo tam żadnego złota nie ma.
Wobec czego jaka wartość stoi za tym pieniądzem, którym my się posługujemy? Żadna wartość. Nic za tym nie stoi. Jaką rolę ten pieniądz pełni i dlaczego odeszliśmy od prawdziwego pieniądza złotego? Otóż odeszliśmy od tego pieniądza właśnie dlatego, że władza zaczęła ten pieniądz używać do oszukiwania ludzi i do wywłaszczania ludzi. Jeżeli kiedyś bito monety miedziane na przykład, one były znacznie mniej warte niż złote, ale władcy kombinowali tak, że przetapiali to miedź i dodawali jakichś innych tańszych metali, żeby tych samych monet było jak najwięcej, czyli fałszowali i podrabiali pieniądze. Podobnie czynili z pieniędzmi srebrnymi czy innymi. Ale najłatwiej jest podrobić taki pieniądz, który nie jest dobrem fizycznym, jest tylko symbolem. Wobec czego władza zaczęła posługiwać się pieniądzem sztucznym, papierowym i ludzie myślą, że za tym pieniądzem stoi jakaś wartość i się tym posługują. Tymczasem władza ten pieniądz doprodukowuje. Ten proceder, i to mówimy o walucie euro, bo takim procedurom ta waluta podlega, ale złotówka i każda inna waluta podlega takim samym mechanizmom jej generowania. Skąd się bierze pieniądz? Otóż jeżeli potrzebuję sporą kwotę pieniędzy, wezmę sobie drukarkę, zeskanuję banknot i wydrukuję sobie potrzebną mi ilość pieniędzy, to pójdę za to siedzieć. Popełniam przestępstwo. A ilość pieniędzy w obiegu wzrasta i wzrasta szybciej niż wartość dóbr dostarczanych na rynek, bo zachodzi inflacja, czyli ilość pieniądza w obiegu rośnie szybciej. Ale nikt za to nie poszedł siedzieć, a jednak ktoś te pieniądze doprodukowuje. I tu mamy odpowiedź na pytanie, dlaczego właśnie te waluty są fiducjarne, to znaczy nie opiewają na żadną fizyczną wartość, bo można je dorabiać w dowolnej ilości, skupując za ten pieniądz doprodukowywany z niczego, z powietrza, skupując realne dobra z rynku, a ludzie zostają z rękami w nocniku. Produkują ludzie ubrania, żywność, mieszkania, samochody, komputery, po czym w zamian dostaną pieniądze. Tego się ani nie zje, w to się ubrać nie można, mieszkać w tym nie można, tylko papierków przybywa, ale tracimy realne dobra. I robi się to bardzo łatwo, bo nawet drukować nie trzeba, bo w tej chwili postać pieniądza elektroniczna jest bardziej powszechna niż postać fizyczna papierowa. Więc nawet nie trzeba tego papieru i tej drukarki używać, żeby to wydrukować. Wystarczy, ktoś nie miał niczego, to wystarczy, że mu zostaje zapisane na koncie dowolna kwota i już ma. I tym pieniądzem płaci. Nie ma takiego pieniądza, a jednak on wchodzi w obieg, skupując realne dobra.
I nam, producentom, zostaje inflacja, czyli coraz mniejsza wartość coraz większej ilości pieniędzy, natomiast tracimy towary na rzecz tych, którzy emitują pieniądz. I dlatego ten cały świat Zachodu, który stoczył się w barbarzyństwo finansowo-monetarne, ubożeje, ponieważ cała ludność, cała populacja, cała gospodarka traci motywację do realnej pracy. Więcej można mieć z łupienia obywateli, z kradzieży. Więc coraz mniej ludzi pracuje w gospodarce realnej, produkując i dostarczając na rynek realne dobra, a coraz więcej osób funkcjonuje w nadzorze biurokratycznym utrzymywanym z budżetów na kredyt, czyli z pieniędzy tworzonych z powietrza. W dodatku te wszystkie pieniądze stworzone z powietrza, udostępniane władzy publicznej, generują konieczność zwrotu w przyszłości z odsetkami, a więc zwrócić trzeba będzie więcej niż się pożyczyło od bankierów, którzy mają wyłączny przywilej na kreowanie nowego pieniądza. I to właśnie po to te środowiska mają ten przywilej, żeby wszyscy pracowali, a oni mają zyski bez pracy. I to jest świat chory, dlatego że jest to świat niesprawiedliwy. Jest to świat chory moralnie. Po prostu przestaliśmy zadawać pytanie, jakie jest moralne uzasadnienie używania pieniądza bez pokrycia, bo moralnego uzasadnienia ten pieniądz nie ma. Jest on li tylko narzędziem wykorzystywania ludzi ciężko pracujących i ci ludzie nawet nie wiedzą, że jest to narzędzie i metoda rabunku i okradania poddanych przez władców. Ta władza się wyrodziła, ta władza wyrodziła się moralnie. To znaczy przestaje się posługiwać poczuciem moralnej powinności w stosunku do ludzi, nad którymi posiada moc panowania. I to, co jest nam potrzebne, to nie jest zmiana systemu euro na złotówkę, bo my złotówkę mamy. Tylko ta złotówka ma te same cechy, że też nas rabuje. Z tą jedną różnicą, że zrabowane nam dobra zachowane są w Polsce. Natomiast kraje strefy euro posługują się walutą, która rabuje ich na rzecz instytucji ponadpaństwowych. Niektórzy mówią, że Niemcy czerpią z tego korzyści. Nie. Waluta euro dla Niemiec również jest walutą zewnętrzną. To jest waluta ponadpaństwowa, międzynarodowa, czyli nie podlegająca jurysdykcji żadnego z krajów.
I teraz procesy globalizacyjne zachodzą w obrębie tak zwanego Zachodu, niestety zachodzą w tym kierunku, że wszystkie państwa stają się li tylko zonami obozowymi, które zarządzają pracą niewolniczą, a wszyscy, którzy pracują w realnej gospodarce, zmuszeni są na pracę na rzecz swoich nadzorców, a ci nadzorcy znaczną część owoców pracy oddają finansistom, którzy dziś generują tak zwany pieniądz z niczego. Wobec czego przyszłe pokolenia Polaków, a nie tylko Polaków, Europejczyków, przyszłe pokolenia zostały obciążone zobowiązaniami na dobre kilkadziesiąt pokoleń. Gierkowski dług spłaciliśmy po jednym całym pokoleniu, a tego było tam powiedzmy 10 miliardów. A teraz jest 400 miliardów, jest 40 razy więcej, więc 40 pokoleń będziemy spłacać. To jest tyle, ile minęło od Mieszka I do dziś. Tyle, ile trwa historia Polski, tyle czasu będziemy spłacać zobowiązania wobec emitentów walut jako długi. W takie zadłużenie wpędziły nas nasze rządy i my te rządy nazywamy naszymi rządami. To niestety nie są nasze rządy, to jest władza sprawowana nad nami i nie w naszym interesie, tylko przeciwko naszemu interesowi. I temu służy właśnie taka formuła pieniądza sztucznego, fiducjarnego, nie mającego pokrycie w niczym. No niestety czas nie pozwala, żeby temat rozwinąć. Być może w dyskusji jeszcze będzie można parę zdań powiedzieć. Dziękuję bardzo.